Chciałbym dzisiaj nagrać dla was grę Wielki Dzień Leo, a raczej minigrę, gdyż jest bardzo krótka. Jest to gra, w którą grałem, kiedy miałem z osiem lat, może jeszcze, może dziewięć lat, nie pamiętam dokładnie, ale coś w tym stylu. Posiadałem jeszcze Windowsa dziewięć osiem i to była jedna z pierwszych gier, które mogłem zagrać na komputerze typu P C, nie? Yy, taka mała odskocznia od Gothica. Yy, jesteśmy ufolutkiem. Ogólnie to jest jego chata, coś się stało, zawaliło się. On teraz musi uciec. Uciec stąd, bo nie ma po prostu dokąd pójść. Yy, zginie tu. <laughs> Dobra, więc tak. On się nazywa Leo, to już mówiłem. Pozbieramy sobie jakieś przedmioty. O, co tutaj, co tutaj jest napisane? Śmieszna historia o żyjątkach, które żyją na ziemi, nazywają się ludzie. W ogóle tłumaczenie tej gry jest śmieszne trochę. Ja mam ją jeszcze z, na płytce, takiej niebieskiej. Nie pamiętam, z jakiego to było wydawnictwa, ale... O, weźmiemy sobie szczękę. Jeśli mam czegoś używać, musisz nacisnąć na symbol po prawej stronie. Dobra, mamy szczękę, tutaj jakaś woda jest, to jest łóżko. Mógłbym się do łóżka położyć, czekać, aż mi sufit na łeb spadnie. No w sumie racja, bo tak to wszystko się zawaliło, że możliwe, że jego chata runie. Musimy stąd uciec. Dobra, idziemy w otchłań. Słyszę jakiś głos w szczelinie jaskini. Dobra, wchodzimy tam. Tutaj jest zimno, jest mi zimno, przejmuje mnie strach. To walczący robak, co prawda jeszcze dziecko, ależ respektem trzeba, ale z, ble, trzeba z respektem podchodzić do tego robaka. Dobra, jak podejdziemy do niego, co się stanie? A, szczeka do, do mnie jak pies jakiś. A pogrzebiemy sobie w śmieciach, co to jest? Przez wszystkie te lata żyłem koło hałdy śmieci. Dobra, podejdę tu, może tak. Podejdę tu, użyjesz, dalej nie idę, nie jestem samobójcą. Użyjemy szczęki, może go wystraszymy. No i wystraszyliśmy go. Na szczęście walczące robaki są nie tylko głupie, ale też bardzo strachliwe. Okej, czyli idziemy sobie teraz w stronę tego mostu, a raczej przez ten most. Ach, te dźwięki. Dźwięki w tej grze są takie stare, ale klimatyczne z drugiej strony. Ale on wolno idzie po tych schodach. Wygląda to na stracony świat moich przodków. Dobra, idź dalej, Leo. O, most się zawalił, to mogłoby się źle skończyć. Dobra, możemy tylko wejść do tej jakby odwróconej wieży. No i co my tutaj mamy? To wygląda na teleport, to pewnie jest teleport, o, jakiś pilot. Wygląda na pilota do telewizora. Okej. Pójdziemy sobie do góry.
Tutaj jest wąż. Wygląda jak wąż jakiś, ale czy to jest wąż jako zwierzę? Chyba nie. O. E, wygląda jak krzyżówka typu połącz dwa punkty A i B. Dobra. Jest połączone. E, co to, co my tu mamy? Jakaś lina elastyczna. Okej, fajnie. Czyli mamy linę elastyczną. Tam jakieś urządzenie, urządzenie pracuje, nie wiem co to jest. Dobra. Można tu iść? Jakiś antyczny generator prądu. Okej, dobra. Idziemy sobie do tyłu. Z powrotem. I teraz może przejdziemy do pomieszczenia z przodu, po prawej stronie mojej i waszej. I co my tutaj mamy? Dobra, jakiś most, taki jakby niby zawalony, ale nie do końca. Trzyma się na jakiejś tyczce. Czy co to jest? E, mamy linę. Użyjemy jej i weźmiemy ten przedmiot na dole. Nie wiem, czy to jest jakiś guzik albo jakiś brakujący element do czegoś. E, co to jest? Leo, co to? Dobra, nie wiem. Wracamy do punktu wyjścia. I teraz wejdziemy sobie na ten teleporcik i użyjemy te, tego pilota. Pewnie przeniesie nas gdzieś tam do jakiegoś miejsca. O, biblioteczka, dobra. Jesteśmy w bibliotece. Fascynujące. Yy, podejdziemy sobie do tego regału z książkami, o ile... To nawet nie jest regał, taki stoliczek, jakby ławeczka. I co my tutaj mamy? O, mamy jakiś tam, jakąś karteczkę zawierającą szyfr. E, dobra, wejdziemy sobie teraz do drugiego teleportu. Użyjemy pilota. O, jest rakieta, dobra. Rozumiem, że to jest pole siłowe, holograficzna, holograficzna, tu jest napisane bariera. Prawie jak w Gothicu, tylko że tam była bariera magiczna. Okej. Automat do biletów. Dobra, użyjemy sobie tego żetonu. Żetona. O, dobra. I co? Wchodzimy do tej rakiety. I tutaj mamy kombinację jakichś tam różnych symboli. Plus, kółko, minus, bla, bla, bla. I my musimy chyba nacisnąć to coś i trójkącik, co nie? O, dobra. Czyli coś takiego, dobra. No i odlecieliśmy. Nie wiem, gdzie lecimy, ale raczej chyba wydostaniemy się z tych podziemi. Ale głośny dźwięk, dobra. Eee, co tam, Leo, powiesz? Wygląda na to, że jestem znowu w domu. Trochę to dziwne, bo jednak obudziliśmy się w domu. Dziękuję, że mi pomogłeś. No nie ma sprawy. Szukam nowego lokum. Zobaczymy się jeszcze. No chyba się nie zobaczymy, bo raczej nie wydali kolejnej gry.
I co? Koniec? Nie mówcie mi, że to koniec. Koniec! Dziękuję za obejrzenie tej minigry z, o nazwie <laughs> Wielki Dzień Leo. Może to nie był jakiś taki wielki dzień, ale no, mam nadzieję, że wam się przynajmniej spodobał odcinek. Wiem, że to jest gra taka bardziej jakby dla dzieci, ale po prostu darzę ją sentymentem. Do następnego, siemano.